Znajdujemy się na wystawie Warsztat artysty grafika Odkrywanie różnorodności. W przestrzeni, w której pokazujemy właśnie grafikę, różnorodność technik, różnorodność sposobów wykonania. Zobaczymy tutaj materiały, narzędzia, a jedną z prac, którą prezentujemy, jest praca Jana Stanisławskiego Topole. Praca artysty, który jest jednym z najstarszych przedstawicieli Młodej Polski, główny przedstawiciel modernizmu. Urodził się na Ukrainie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku, zmarł w Krakowie w tysiąc dziewięćset siódmym. Wykształcił takich twórców jak Józef Czajkowski, Ludwik Konarzewski czy Tadeusz Makowski. Ukończył studia matematyczne na Uniwersytecie Warszawskim. Dopiero później zajął się malarstwem, którego uczył się u Wojciecha Gersona w Warszawie. Następnie studiował w Szkole Sztuk Pięknych w Krakowie oraz w Paryżu. Od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku był profesorem w Szkole Sztuk Pięknych w Krakowie, gdzie wprowadził obowiązkowe wyjazdy studentów w plener, co przetrwało do dzisiaj. Charakterystyczne dla twórczości Jana Stanisławskiego są pejzaże. Liczne pejzaże z licznych podróży, przede wszystkim w niewielkich formatach, bardzo charakterystyczne i dość zastanawiające w kontekście tego, że był człowiekiem dość sporej, sporej budowy ciała. Często wiele osób jakby dziwiło się temu, że, że Jan Stanisławski, dosłownie mówiąc potężny człowiek, malował, tworzył tak małe, małe prace. Jedną z prac, którą mamy na wystawie, są właśnie prezentowane tutaj Topole. Litografia z tysiąc dziewięćset pierwszego roku. Właśnie w litografii odkrył to, jak można wspaniale zrobić swego rodzaju trawestację obrazu malarskiego na, na, na papier, na, na grafikę. Sam tak naprawdę jako pierwszy wśród artystów młodopolskich zajął się grafiką, zwłaszcza litografią, odkrywając w niej to, że, że można powielać swego rodzaju motywy malarskie, że ten, ten, ta technika graficzna jest najbardziej właśnie malarska ze wszystkich technik graficznych. Poprzez to, że można używać pędzla, można używać kredki, można pruszyć, pruszyć farbą, tuszem po, po kamieniu, uzyskując bardzo podobne efekty, jak, jak to jest w malarstwie. Praca, którą tutaj pokazujemy, czyli Topole, była swego rodzaju dodatkiem do, do czasopisma Chimera. Było dwadzieścia takich ekskluzywnych wydań, w którym właśnie Jan Stanisławski zawarł swoją, swoje prace. I jedną z tych prac jest właśnie prezentowana tutaj grafika. Charakterystyczne dla Stanisławskiego jest to, że nie tylko operował barwą w czasie tworzenia swojej grafiki, ale również świadome było używanie papieru. Różnych papierów używał w momencie tworzenia. Czasem były to białe papiery czyste, czasami bardziej szare, czasami sepia. W tym przypadku mamy taki szarzały papier.
który jakby Stanisławski sam sobie zdecydował, że tym szarym papierem jakby trochę gasi pewne kontrasty, że gdzieś robi swego rodzaju takie wyciszenie tej pracy. No, gdyby papier był biały, te ciemne, ciemne topole byłoby bardzo mocno widać, byłyby jeszcze bardziej wyeksponowane na tle bardzo mocnych białych chmur. Natomiast używając tego szarego papieru trochę to wszystko zgasił, jakby wprowadzając kolejne jakieś takie przestrzenie sentymentu, nostalgii, która była bardzo charakterystyczna dla jego twórczości. Jest to nawet swego rodzaju jakiś taki daleki odblask impresjonizmu, który w twórczości, zwłaszcza graficznej, Stanisławskiego możemy odkryć. Myślę, że twórczość Jana Stanisławskiego wprowadza w nas niezwykły nastrój. Zwłaszcza ta praca, którą prezentujemy, ma w sobie coś takiego, swego rodzaju tęsknotę, do której wracamy, do której gdzieś, gdzieś próbujemy może nasze myśli oddalić od, od spraw codziennych. Myślę, że warto się nad nią dłużej zatrzymać i, i wejść w ten klimat, przestudiować te, te niuanse, te, te tak naprawdę kilka barw, które tworzą ten specyficzny charakter tej niezwykłej pracy.